Pewnego marcowego ranka zauważyłam, że przebiśniegi na moim podwórku są oszronione i omędlałe. Zasmucił mnie ten widok i spowodował, że nie mogłam oderwać wzroku od tego żałosnego widoku. Po dłuższej chwili zauważyłam, że kwiaty nie pozostają nieruchome. W tym momencie poczułam, że za chwilę zdarzy się coś niezwykłego. Nie myliłam się. Przebiśniegi podnosiły się coraz wyżej. W końcu osiągnęły stan, który w najmniejszym stopniu nie przypominał tego, co zobaczyłam na początku. Pomyślałam, że fajnie byłoby zobaczyć, co takiego znajduje się pod powierzchnią ziemi, że ogrzewa kwiaty i liście, powodując, że podnoszą się i prostują. Zaczęłam się zastanawiać, w jaki sposób można by podejrzeć ten podziemny świat, gdy wtem usłyszałam znajomy głos.
Przecież to dziecinnie proste. Narysuj w Paincie aparat fotograficzny marki, aparat do kręcenia pod ziemią. Pokoloruj go ładnie i gotowe.
Pomyślałam, że wujek Dobra Rada nie może się mylić.
A na drugi dzień rano zaczęło się wielkie smażenie jagodowych powideł.
Nareszcie zrozumiałam. To leśne skrzaty, które zimę spędzają pod ziemią, zaczynają się budzić i pichcić swoje ulubione potrawy. Jednego tylko nie rozumiem. Skąd w marcu świeże jagody?